Witam serdecznie, witam serdecznie. Przedstawię Wam teraz metodę próba oszustwa przez WhatsAppa. Na czym polega ta metoda? Otóż jak sprzedajesz na przykład na OLX, to kontaktuje się taka osoba, potencjalny klient przez WhatsAppa zazwyczaj. I już przedstawiam, jak to wygląda. Tutaj wcześniej się taka osoba do mnie odezwała odnośnie aukcji, że chce kupić. Dzień dobry, czy pan jeszcze sprzedaje klocki Armia duży zestaw? Dzień dobry, tak sprzedaję, dopiero wystawiłem aukcję promowaną na OLX. Super, to mi odpowiada. Niestety nie mogę odebrać produktu osobiście. Czy mogłabym zorganizować dostawę przez InPost? Właśnie mam kupon na darmową dostawę. Ja odpisuję, nie idę na takie coś, jak kurierzy zamawiani przez klienta, trzeba na takie coś uważać, są różne wałki, dostawę niedrogą zrobię, dostawa za 10 zł plus gratis. Poza pobraniem, jak nie odpowiada, to się nie dogadamy. Oczywiście tutaj już odzewu nie było. Teraz nowy potencjalny klient, ale oszust. Tu mi pisze: dzień dobry, czy ogłoszenie jest dalej aktualne? Tutaj mi wysyła niby ten link do tego ogłoszenia. Witam, tak, aktualne, w jakimś stanie, nowe, fabrycznie pakowane i ta sama bajka. Czy mogę zorganizować dostawę InPost kurierem na własny koszt? Oczywiście, po prostu jestem z innego miasta, nie mam możliwości odbioru osobiście. Pani od razu otrzyma pieniądze na swoje konto bankowe z InPost. Napisała pani, a ja mam na OLX jako sprzedający loguję się przez Facebooka i mam tam facebookowe zdjęcie w formie męskiej. Ja odpisuję, znam tę metodę, nie bawię się w próbę oszustwa na mnie, pozdrawiam. I pytanie, ktoś się na to jeszcze łapie? I oczywiście bez odzewu. I już wyjaśniam tak w sposób zdrobniały, jak to wygląda. Gdy taka osoba, po prostu sprzedający się na to łapie, to wygląda to w następujący sposób. Taki oszust wysyła ci w końcu jakiś tam przefabrykowany link, link do przefabrykowanej strony kurierskiej, gdzie na tej stronie po prostu załóżmy, że jest tak zrobione, że musisz zapłacić za ubezpieczenie przesyłki. Na przykład tam, nie wiem, złotówka, 2 złote. Jest tam na tej przefabrykowanej stronie kurierskiej taki odnośnik do zapłaty, czyli odnośnik do twojego konta, do twojego banku, w którym się możesz zalogować i zapłacić. I wchodzisz na to, niby wygląda, że to tam pięknie, że logujesz się do własnego banku, tam podajesz login, hasło i tym samym ten login i hasło do twojego banku wędruje w oczy oszusta. I ten oszust loguje się normalnie do banku Zna twój, do twojego konta bankowego, do banku, zna twój login, zna twoje hasło, dodaje na przykład swój numer do urządzeń zaufanych, do osoby zaufanej, więc przelew wychodzący z twojego konta bankowego może zrobić bez żadnego dodatkowego zabezpieczenia i tym samym możesz tylko sobie patrzeć, obserwować, jak pieniążki z twojego konta bankowego uciekają i nic nie możesz zrobić, gdyż po prostu tam sobie dodał swój numer telefonu do zaufanych. Także przestrzegam, drogi sprzedawco, tak jak widać teraz nie tylko klienci są oszukiwani, ale jest nowość, oszukajmy sprzedawców. Tyczy się to OLX, jak i Allegro. Przestrzegam, uważajcie. Dzięki za obejrzenie tego materiału. To by było na tyle. Cześć.